Hej wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie w, dziewiąt- w dziesiątym już odcinku z Mad Fathera. Teraz robimy sobie I F Mode i ja to wszystko nagrywam pod rząd, od trzeciego odcinka do tego. A ja doznała szoku. Wypadł z tą strzałką, nie chcę jej. Czyli tu mamy jakiś alternatywny ending. Co zajął? Hmm. Czy będzie wszystko w porządku? Nie martw się. Jestem już martwy. Czy naprawdę jesteś martwym człowiekiem? Wyglądasz po prostu inaczej od innych trupów. Przepraszam za to wcześniej. Myślałem, że jesteś... Że zaatakowałeś nas. Nie martw się. Zapewne zrobił to, zrobiłbym to samo. Szczerość. Dzięk- dziękuję, że to powiedziałeś. Jej, zabiłbym jej. Super, kurde. Nic innego nie mógłby powiedzieć. Panienko. Czy, czy ona jest obudzona? Nie, po prostu chyba mówi w swoim śnie. Więc co teraz zrobimy? Się zastanawiam. A, że oni znikną. No to jeżeli nam pomogłeś, nie mogę dla ciebie nic zrobić. Jestem tak, tak bardzo przepraszam. Nie smuć się, to, to było nasze przeznaczenie. Nikt nie może oszukać przeznaczenia. Gdzie, gdzie idziesz? Oj, kurde. Aha, bo jak kliknąłem numlock, to nie, nie numlock, tylko num zero. Aha. No jak kliknąłem numlocka, to tak, to przemija. To było życzenie Moniki. <gasps> Monika z Doki Doki? Czy to jest, kurde, jakieś nawiązanie? Nie, Doki Doki było później. Chociaż ten remake był chyba po Doki Doki. Nie musisz się martwić. Dalej, zdecydowałem, że będę wspierać panienkę. Uuu, czek, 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 czek. To jesteśmy tym kolesiem.
Hm. Popija sobie kawkę albo herbatkę. Co ty tutaj robisz? Hmm. Dobrze widzieć cię bezpiecznego. Czy ta rana po nożu się zagoiła? Widocznie zagoiła się bardzo dobrze. Dziękuję za tę medycynę. Dobrze, dobrze. Kim jesteś? Nie jesteś z tego... z tej posiadłości. Nie wyglądasz na umarlaka. Po prostu jestem mm, passing salesman, czyli jakimś kupcem. Przychodząc. Wędrownym kupcem. Jestem Łysy z Brothers. Aha. Doświadczyłem trochę takich mm, śmiesznych rzeczy dzisiaj. Miłość jest naprawdę, naprawdę fascynującą rzeczą. Dla miłości ludzie, ludzie wariują, walczą i biją się. Jak, jak głupie to jest. Ty się tym cieszyłeś? Kto powiedział, że, że tak? Jaki jest twój cel? Nie mam celu. Uuu. Po prostu lubię y, obserwować takich różnych ludzi. Nie jesteś człowiekiem, nie? O kurde. Więc on jest jakiś tajemniczy, on jest jakiś podejrzany. Byłem znudzony po prostu zwykłą obserwacją. Hm. Nie możesz go pokonać, on jest zbyt mocny. Lubię takich ludzi jak ty. Czy to nie byłoby takie zabawne, gdybyś... Gdyby ten świat był, był niczym, tylko lunatykami? Będę obserwował. No, idziemy dalej. Idziemy dalej. Nas nie pokona nikt.
<clears throat> Dziękuję za uratowanie jej. Jest jeszcze tylko jedna ostatnia rzecz. Powiedz jej do widzenia. Nie, nie mogę jej teraz spotkać. Proszę. Czekaj. A, czy to jest właśnie to, to, co się wydarzyło przed tym, jak ona się obudziła chyba. A jeżeli to było tylko, żeby uratować Aję, to na pewno nie, nie powinienem być ja. Nie powinienem nad tym rozmyślać. Jakiekolwiek były jej uczucia, uratowała mnie też. Nie można temu zaprzeczyć. Coś tu jeszcze jest? Ja tylko jedno jeszcze pomieszczenie. No, Smigol. Chcesz być, chcesz być tym. A, serwantem. Tak jak, tak jak ja nie, nie jesteś takim jak inni. Aha, a sługą, dobra. Zostałem tutaj wzięty, żeby być sługą, nie jako materiały. A to było wtedy, kiedy kobieta była żywa. Póki tutaj pracowałem... Aha, nauczyłem, nauczyłem się prawdziwej natury tej rodziny. A, i uciekał i nie mógł, nie mógł uciec. Kobieta, która potrafi czytać serca, może wszystkich zrobić pranie mózgu. Czy Monika y, zrobiła pranie mózgu y, doktorowi? Jakimkolwiek by nie była człowiekiem, jej, jej... Hmm. A, chyba Monika to jest y, mama Ai. Jej mm, uczucia po, powinny być właśnie prawdziwe.
Dobra, idziemy teraz. We go teraz there. Przepraszam, Snowball. Zawsze byłeś przy, przy mojej tej... Przy mojej tym... Przy moim boku. I, ale... Zawsze myślałem, że będę sama. Ta, Snowball też jest członkiem rodziny. Snowball. Budziła się, tak. Bardzo przepraszam. Panienka jest bardzo shy. Wstydliwa. Mm. Zdecydowaliśmy się, że opuścimy tę to posiadłość. Brzmi dobrze. Mm, zostawimy nasze przeszło, naszą przeszłość. Zaczniemy nowe życie. Czy coś się stało? Nie wyglądasz na szczęśliwego. Dawaj kasę! Give me money. Czy Łysy by nas skrzywdził? Nie, niemożliwe. Łysy jest demonem na pewno. Ale Łysy jest fajny. Cóż, to będzie pożegnanie. A, to już, to już widzieliśmy. To był główny ending. May you be smiled upon. Now go and don't come back. Dobra, idziemy. I co się teraz stanie? Z powrotem do życia właśnie, samotnego życia. Czas spędzony tutaj był moją, moim salvation. Nawet jeśli to, co się zdarzyło, no, no, ona mnie uratowała.
Jej, jej ręce mogły być zimne, ale jej serce było ciepłe. Nigdy nie zapomnę ludzi, których tutaj poznałem. I never. Czy nie idziesz z nimi? Lalka? A to jest ta lalka Ai. Nie chcesz iść za nią? Nie będziesz samotny? <clears throat> Nie mogę być z, z nimi dwoma. Oni chcą dalej przejść sobie. Przejść w przód. Nie mogę ich tutaj so, ze sobą ciągnąć. Więc będę żył inną ścieżką. Wybiorę inną ścieżkę. Okej, suit yourself. Czy, czy wierzysz w ten, w przeznaczenie? Jeżeli ty i jeżeli Aya i Maria powinny być razem, wtedy powinniście się spotkać. A co zrobisz, jeżeli Aya będzie, yy, będzie robić to samo, co ojciec jej? Co masz na myśli? A, jabłko nie pada daleko od jabłoni. Ona zna ból tych ludzi bardziej niż, niż ktokolwiek. Żeby pomyśleć, że ona obierze tą samą ścieżkę. Powiedziałem, jeżeli. Co, co byś zrobił? Bym ją zamordował. Jeżeli co by się stało, zatrzymałbym ją. Powodzenia. Śpiąca jestem. Idę do łóżka. Do zobaczenia. Dobranoc, fajnie. Nie do zobaczenia. Jak to, gdzie jest to łóżko? To przy tym drzewie? Czy co? Możliwe. I koniec! Przyszłość A I. I to jest już koniec gry? Jeszcze jest ten Blood Mode, ale mi się wydaje, że to nie będzie taki ciekawe. To w ogóle ten, w dwa tysiące dwudziestym roku był ten remake. No to dobra, wtedy trzeba to zakończyć, całą serię dziesięcioodcinkową, więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie, tak więc do usłyszenia, na razie.